W potężnej, ale osłabionej Hiszpanii Karol Habsburg miał niedługo umrzeć, a nie zostawił potomka, więc pojawił się dylemat, kogo wepchać na tron. Europejskie mocarstwa opracowały taki plan. Z takiej racji, że było trzech kandydatów, to pierwszy, który był francuskim królem, zamiast tronu dostanie Neapol. Drugi, czyli władca Austrii, dostanie Mediolan, a tron hiszpański dostanie Józek, który władał potężnym niczym i w dodatku miał 5 lat. Wszyscy byliby zadowoleni, każdy władałby silnym królestwem, żaden król nie dostałby za dużo i nie wybuchłaby żadna wojna. Ale nie. Okazało się, że Hiszpanie nie lubią, gdy ich państwo się rozbiera, więc jeszcze żyjący król powiedział, że chyba ich trochę pogięło i powiedział, że tron to może dać co najwyżej Józkowi, a te stare dziady niech się zajmą swoimi królestwami. Tylko że Józek zmarł i pozostało jedynie dwóch kandydatów do tronu. Objęcie władzy przez jednego z nich spowodowałoby zachwianie równowagi sił w Europie, więc jako już obaj panowie byli wnukami dalszego króla Hiszpanii, to mogli oni wysunąć swoich potomków, którzy również mieli prawo do tronu, gdyż byli jego prawnukami. Król Hiszpanii wybrał Francuza, po czym zmarł. Ludwik postanowił nie negocjować, wysłał swojego syna do Madrytu, aby ten już rządził Hiszpanią. Potem kazał upewnić się, że wojska niderlandzkie nie stacjonują w Niderlandach hiszpańskich oraz opanował Sycylię. Stało się więc jasnym, że Francja przygotowywała się na wojnę z Austrią. Po stronie Austrii stanęły państwa morskie, czyli Anglia oraz Niderlandy. Anglia chciała zachować równowagę sił w Europie, a Niderlandy były jej sojusznikiem. Ale Francja też miała sojuszników, którymi byli Portugalia, Sabaudia oraz Bawaria. W końcu w 1701 roku wybuchła wojna. Państwa morskie potwierdziły swoją dominację na morzu, powalając francuską flotę w paru istotnych bitwach. Na lądzie sprawa wyglądała niewiele lepiej dla Francji, bo Rzesza oferowała lepszą armię wypróbowaną w ostatniej wojnie z Turcją, w dodatku z lepszymi dowódcami, takimi jak Eugeniusz Sabaudzki. A więc jak to się sprawdziło w praktyce? Francuzi rozpoczęli kampanię we Włoszech, która szła tak średnio po obu stronach. Jakby nie mogło być jeszcze gorzej, to we Francji wybuchło powstanie protestantów, którzy przed wojną byli uciskani przez króla, ale nasz bohater na białym koniu, białym jakiego flaga, się nie poddał, ponieważ miał on plan na kolejną kampanię, czyli wykorzystać swoją dominację położeniową na mapie i razem z Bawarią oraz Kurucami, czyli Węgrami powstańczymi, mieli oni z dwóch stron zaatakować Wiedeń. Najpierw trzeba było przebić się do Bawarii, co się udało, potem opanować Wiedeń, co się nie udało. Tak się nie udało, że po kolejnej bitwie sprzymierzeni weszli do Bawarii, całą ją zajmując, a francuskie oddziały wywalili za rzekę Ren. No dobra, ale odsuńmy się na chwilę od Europy, bo również w Ameryce toczyła się wojna. Było to możliwe, ponieważ państwa Europy posiadały tam swoje kolonie, o czym nagrałem już parę filmów. Wojna królowej Anny w koloniach była częścią tej wojny sukcesyjnej w Europie. Francuzi mogli chociaż tam wyżyć się na Brytyjczykach, plądrując i mordując tamtejszych osadników, co nie przyniosło ani terytorium, ani zysku. Więc wróćmy do Europy, bo już w 1705 roku korona aragońska uznała Habsburga swoim królem, co oznaczało, że dołącza do koalicjantów, a na dodatek Portugalia oraz Sabaudia przyłączyły się do koalicji, a udział Aragonii pozwolił austriackim wojskom spokojnie wylądować w Barcelonie, a stamtąd ruszyć na Madryt, który został zdobyty, ale Hiszpanie byli tak sfrustrowani, że wzniecili powstanie, wywalili Austriaków z Madrytu, a potem wypchnęli ich z Kastylii, zostawiając jedynie Katalonię. Francja chciała rokowań pokojowych, gdyż była na skraju bankructwa, a ona sama musiała skupić się na obronie, co nie pozwalało przeprowadzić ofensywy, ale przymierze nie planowało odpuścić, byłoby to im nie na rękę. Wkrótce przymierze przejęło dominację na morzu, opanowały Niderlandy Hiszpańskie, Sardynię, Neapol, Miniorkę oraz Gibraltar. Ale to sprawiło, że przymierze stało się zbyt pewne siebie. W rzeczywistości jednak Francja dalej pozostawała nienaruszona, a Filip zdobywał popularność w Hiszpanii. Od 1708 roku wojna stawała się wyczerpująca, bo Wielka Brytania, chcąc szybko zakończyć wojnę, poniosła silną porażkę we Francji. Austriacy ponownie podbili Madryt, ale sami nie byli w stanie go utrzymać, po czym z niego wyszli. A w tym czasie Holendrzy byli u schyłku bankructwa. Ale Francja wcale nie miała lepiej, bo w 1809 roku przyszła najpotężniejsza zima w ciągu ostatnich 500 lat. Wszyscy zaczęli szukać pokoju, rozpoczęły się liczne negocjacje, aż w końcu nastał pokój utrechecki w 1713, ale trwał on jeszcze 2 lata, dopóki wszystkie państwa się zgodziły. Traktat podzielił hiszpańskie posiadłości między Austrię oraz Sabaudię, a sama Hiszpania straciła Miniorkę oraz Gibraltar na rzecz Wielkiej Brytanii. Za to jednak przy władzy pozostał syn Ludwika XIV, a to oznaczało, że przez następne dziesięciolecia w Hiszpanii będą rządzić Bourbonowie.